Proszę Was, dla swojego dobra zapewnijcie sobie ta lepsza wersja swojego życia, doświadczenia. Nie idźcie na ugoda demona, który zatwierdziłby może wam, że gdy dacie komuś szansę antychrześcijaninom, mimo że okazali się antychrześcijaninami, czyli wiele wersji, no choćby na przykład anty temu, że człowiek ma umysł dla siebie, wyzwoleńczy, antypróby zrozumienia prawd Bożych, które nie chcą źle, tylko chcą dobrze to objawić, jak można w życiu mieć moc, mocno to lepiej, to dobrze. Bogacej, ciekawiej, zdrowiej, zdrowaśniej, dłużej żywo. Nie godźcie się na zatrudnianie u siebie antychrześcijan czy antychrześcijanek, ponieważ jeżeli idziecie na taka ugoda, skazujecie się, że którzyś przeklinają wasza rodzina. Wtedy przekleństwo trafia do wasza prawdopodobnie mama czy tata, jeżeli akceptujecie u siebie w rodzinie antychrześcijaństwo, a nie rozmówicie się i nie uporacie się z tym, jak powinno być, żeby było po dobremu, po zdrowemu. Najlepiej na naradzie u księdza, księdza. Wtedy dostosowując się do tego well-being, dobrego chrześcijańskiego się zachowania względem siebie, względem innych, przystępując do lepszego błogostanu, błogostanienia, bycia w błogostanie pełniejszym, bo jeśli nie jesteście za tym, no to sami jesteście sobie za to odpowiedzialni, sami względem swoich przodków odpowiadacie, stanowicie siebie. Jeżeli nie negujecie antychrześcijaństwa w swojej rodzinie, u któryś podejrzenie jest, że jesteście dwulicowi, że jesteście z podstępem do utrzymania czy uchowania antychrystyzmów, magii używających, czary-mary, demonistyki, paktujących z demonami, z demonizacjami. Najlepiej rozpoznać w odniesieniu do kościoła. Jak macie w firmach problem, czy w domach, możecie nakupować w kościele ileś obrazków kościelnych, porozkładać w różnych kątach miejsca pracy, subtelnie, bądź w różnych kątach mieszkania czy domu, domostwa. Wtedy widać to dużo wyraźniej, tą demonistykę. Nie trzeba się spieszyć, robić swoje po prostu i idzie zrozumieć to, czytać to pewniej. To demony właśnie zazgrywają, choćby teraz w tych czasach wyjątkowo demoniści zazgrywali właśnie demonistykę i próbę wdrożenia demonistyki, demonizacji, żeby uznane było, zazgrywając przez dzieci nauczając, objawiając prawdy Boże, wersje To rozpoznane chrześcijan do objawienia, które dostąpili chrześcijanie, chcą dzieci jak najbardziej mieć na swoją stronę ugoda, bycia ulubowanymi stadnie. Tego się nie bójcie. Wystarczy ostać się w odniesieniu do kościołów, namodlić się, przejeżdżać i w pracy odnajdywać się w trakcie przerwy, robić tyle, co potrzeba, chłodząc swój organizm odpowiednio, dożywiając, gdy trzeba melisa dla uspokojenia, sól na pewno podstawa i woda. To dożywiając się, gdy trzeba, pora jajko surowe, żeby nie mieć wkurwienia, przede wszystkim zabezpieczona głowa aureolowatością i odniesienia przerwa robiona dla ukojenia, gdy potrzeba wyjścia na zewnątrz, najlepiej, żeby się chwilę ochłodzić z roztropnością, doglądu, obserwacja, odniesienia natura drzewa i w stronę kościoła najbliższego się zamodlić, z wyczuciem najlepiej zamkniętymi oczyma. Wtedy wyczuwamy, nie spiesząc się w tej modlitwie, że schodzą z nas demony, demonistyka, bielośmierć. W tych czasach wyjątkowo, ta ja wczoraj jest strasznie, bo widać, że którzy rozpoznali bardzo wiele. Demoniści wpadli w panikę, że są rozpoznani na całym świecie. Próbowali zazgrywać ludzi bielośmiercią, utrapienie, osłabienie funkcji rozpoznawczych, uznających prawdę, kto co wyczyniał, co wyczyni, kto dobry, kto zły, próbujący wtedy skierować na ugoda. Mamy właśnie dzieci, żeby odegrały rzekomą rolę do umamiania i kierowania na swoją stronę. Zazgrywający, którzy to uznali, to tak jakby się powiedzieli, wychodzi na to, no, żebym się temu nie dał. Którzy to zazgrywali, to widać, wygląda na to, że tak jak wielu innych ciekawy był taki, co to się to objawi z czasem, że wyszło to wychodzi tak jakby, że ustalili sobie, że którzyś mają mieć przypisanych klawiszy, szpiegów, pilnujących jak więźniów, zgłaszających, raportujących, co ktoś zrobił, co ktoś rozpoznał, do czego doszedł, żeby rozpowiedzieć to sobie z innymi stadnie i opracować plan, schemat, jak to rozegrać ładnie, żeby zanegować wręcz Chrystusa z Nazaretu, Jezusa Chrystusa z Nazaretu, zanegować kościoły rzymskokatolickie, obalić Watykan, papieża zabić, zniszczyć i wdrożyć swoje rządy piekielności na świecie. I tak to wygląda naprawdę. Nie czekajcie na to, że aż ludzie będą wam przechadzać się w postaci, formie jakiegoś diabła, diablocha, czy wampira, czy postaci innej, drapieżnej, bo to jeżeli coś takiego widzicie, to może być albo ostrzeżenie od świata duchowego, albo lucyferyjne zagranie na zazgrywające, udające piekła niebo, mamiące, próbujące zdezorientować człowieka.
To lepiej w odniesieniu, mówię, natury, drzew, kontaktu ze zwierzętami, po Bożemu, normalnie szanując zwierzątka, miłując, rozpoznając też sobie, czy jakiś demonista nie chce zatruł infekcją wkurwiennictwa, demonizacją pań, panów, na bycia wkurwionym, złym, pełnym nienawiści, złościa. To w odniesieniu do kościołów uczestniczenia, szczególnie w tych czasach wyjątkowo polecam być, przebywać, gdy trzeba, ktoś może w pobliżu, jeżeli ma, to nawet i co dzień przed pracą, czy co dzień po pracy. Tam się zamodliwszy o siebie, tam się rozpoznać statku chrześcijan, to dużo dodaje na drodze, też się nie spiesząc, najlepiej na spokojnie dając się rozpoznać ludziom. Do pomocy mam w tych czasach medialnych bardzo zasłużonych, dobrych, by nie byli przeciążeni. Życzę ludzi, którzy pracują w rozgłośniach radiowych, mówię nie tylko polskich, a przede wszystkim i głównie o światowych. Z różnych zakątków planety Ziemia, którzy są w różnych narodach, którzy gdy się posłucha, idzie znaleźć punkt odniesienia do ich aury, takiego stanowienia, królestwa, harmonijności, lepszej jakości. Wtedy w odniesieniu do tego idzie wyczuć i rozpoznać, że w Polsce, tym bardziej faktycznie to potwierdza, bo to potwierdzają z zagranicy ludzie, robią w Polsce nam piekielności. Odkąd zaistniało hasło Polska odzyskiwana od diabłowych, to objawiają prawdę o sobie i prawdy, jakimi to byli w skryciach, skrytościach, co dalej rozgrywają, próbujący ludzi zdominować, wręcz zniszczyć, utrapić, zdominować. Proszę, nie zatrudniajcie antychrześcijan w swoich firmach, bo to tak jakbyście godzili się, że ktoś z podstępu i siania podstępów, widać wcześniej, jak i teraz, rozsiewania chorób, utrapień, wyniszczeń, eliminacji z życia i nie wiadomo co, czego, co lepiej na siebie nie brać, tylko rozpoznać najlepiej z księdzem prawdziwym. Szczerze zapytać, czy ten ktoś, czy te którzy, to prawdziwi chrześcijanie w ocenie księdza. Czy ktoś tu nie jest jakimś demonistą. Jeżeli rozpoznany ktoś demonista przez księdza, to ja bym się zdał, prowadząc firmę, osobiście ja na księdza ocenę. Nawet nie musiał od razu mówić, tylko dopiero potem gdzieś w ukryciu, czy na uboczu, czy po godzinach pracy, żeby czuł się bezpieczniej i pewniej, to bym uznał to i zwolniłbym demonistów, demonistki. Co dzięki temu zyskuję? To, że którzyś sąsiedzi, czy którzyś mijani na drogach, czy z innych firm, czy klienci, czy pracownicy, duch, dusze, bożeszcze, duszyczki nie przeklinają mojej rodziny, że jestem dofinansowujących podstępnych, którzy źle robili dla tego narodu i dla Jezusa Chrystusa Nazaretu. Robili źle, robią źle.
Myślący, że Chrystus jest rośliną, która ciągle wybacza wszelakie traktowania chrześcijan. To jak traktują chrześcijan, traktowali chrześcijan, to tak właśnie to tak jak to się odbijało na Jezusie Chrystusie Nazaretu. I powinien rozumieć, że ci, co życzyli, żeby tak traktowali Jezusa Chrystusa Nazaretu, to i przebaczając coś takiego, to tacy, co sami się od Chrystusa Nazaretu oddalają. Przez swoich przodków odpychani, że tacy niechciani ci Chryste, tacy ci nie chcemy, żebyś taki miał przy sobie blisko, bo ci niebezpieczni, niepewni. Ci zaburzą ci ta zdrowaśna ewolucja. Oni muszą to poczuć, zrozumieć. I odczuwają ludzie, poświęcają się zbytnio. W tym narodzie polskim zbytnio poświęcili się dla antychrześcijan, dla diabłowych, licząc zaiste, że ich nawrócą, a nie taka ich rola. Którzyś to, gdy zatwierdzili w swoich życiach, żywotach, prawdopodobnie, bo którzy nie rozpoznali tego, jak należycie do rozpoznania, traktując całkiem poważnie swoje istnienie. Którzy tego nie rozpoznali, bo utracili babcie, dziadków, którzyś mamy, czy tatów. Przez co utracili ta pełnia pełniejsza, bo byli ci, co ich kochamy, co kochańsi. Co możecie z tym zrobić? W tych czasach po prostu zatwierdzić to, jak było naprawdę, jak jest naprawdę. Przyjąć ta Boża wersja bożeszczych dusz, czyli istot osób, prawdziwych chrześcijan, którzy nie że wybaczają, bo nie. Prawdziwe wybaczenie, żeby zaistniało, to musiała być poprawa. Szczera intencja, chęci, faktycznie realizacja Królestwa Harmonijności Jezusa Chrystusa z Nazaretu. W odniesieniu do Kościoła. Ja wam życzę, pracodawcy, nie skazujcie swoich pracowników, swoich drużyn, swoich rodzin na odczuwanie zaburzenia, infekcji demonistów, próbujących się panosić, pałętać, pantonić, ponieważ zatrudniacie któryś, któreś, które na demonistów zazgrania szli na ugodę. I co by zazgrywali, czy wyglądali, no niby nie groźnie. Po prostu jakoś tak niegroźnie. Jak dziecko w Afganistanie, które co prawda w mojej ocenie miało do tego prawo, bo to najechało jemu, naród najechano, Że odpaliło, wyglądało niewinnie, a odpalało bomby z użyciem telefonu. Normalnie wyglądały i dalej wyglądały normalnie. Bezbronnie. Znaczy nie bezbronnie, niewinnie. Tak sobie normalnie, tak jakoś normalnie. Takie niestanowiące zagrożenia, ale je powodujące. Wyglądające na niestanowiące zagrożenia, ale w renomie odniesienia do kościołów, których na szczęście mamy miliony na świecie. Mądrze to przodkinie przodkowie rozgrywali i dofinansowywali, bo to rozumieli, że to się opłaci. Że w odniesieniu do takich miejsc idzie się obronić, do rozpoznać prawd więcej, które zapewniało uczestniczenie właśnie w odniesieniu do czucia tego ducha uduchowienia, do stanowienia harmonijnego, prawdziwego Królestwa Jezusa Chrystusa z Nazaretu, a nie Jezusa diabłów, to ostawali się z takim zdrowiem. I choćby wam demonistki chciał opowiadać te opowieści, różne inne treści, to nie znaczy, że są po dobrej stronie, tylko próbują skierować na swoja strona do mamienia, że rzekomo są dobrzy czy dobre, że rzekomo wtedy mają wybaczone i że rzekomo robią to dobre, realizują to harmonijność i tak naprawdę chcąc dalej i tak rozgrywać podstępnie próby utrapiania, uśmiercania, bo mają to w swoich zaczynach życiowych. To jak podejmowali się traktowań chrześcijan, chrześcijaństwa, to jak podejmowali się ludzi i siebie w życiu stanowienia, jeśli na ugodach względem demonistów demona, to mają w swoich zaczynach. Jeśli bym był bardzo pracodawcą w firmie, co mogę polecić pracodawcom, ja bym zaprosił księdza. Powiedziałbym, słuchajcie, od teraz zrobię tak i mam do tego prawo, bo to moja firma, że słuchajcie, takie powołanie od świata i papież wiele rzeczy przemówił. Od teraz chcę sprawdzić w firmie, którzy są wyznania chrześcijańskiego, bo bardziej mi zależy, żeby mieć względem swojej rodziny błogosławione i względem siebie, to chcę zatrudniać prawdziwych chrześcijan, prawdziwe chrześcijanki. Rozpoznam, pozwólcie, że z księdzmi, którzy są prawdziwymi chrześcijanami, chrześcijankami. I po zatwierdzeniu księdza takich zatrudnia. Tych, których ksiądz stwierdzi, że ktoś jest, nie jest wyznania chrześcijańskiego, tylko może udaje, albo wydaje się komuś, że jest wyznania, ale nie jest tego wyznania w renomie ocenie księdza chrześcijańskiego, no to Może gdy komuś zależałoby na pracy, to proszę chodzić do księdza. Jeżeli księdza bym, ja bym księdza, proszę sobie księdza opłacić. Jeżeli chcecie, oczywiście możecie chodzić do księdza na rozmowy po pracy, zapraszając księdza do pracy, że was doglądał. Ale nie. Ja osobiście to bym raczej bym podziękowałbym raczej. Ja osobiście bym podziękował. I taka jest moja opinia, że nie dofinansować demonistów, demonistki. Inaczej tłumacząc, nie dofinansowywać grupy przestępcze, które wdrażają i wdrażały i wam nie wiedzieć, jak to jest bardzo wręcz inteligentnie rozegrane, dofinansowanie antyrządowych interesów, stanowienia, obronienia, ochronienia do realizacji chęci wdrożenia właśnie zamachu na rząd cały, na naród cały. Na narody już wyszło. Dofinansowanie antychrześcijan, antychrześcijanek to tak jak dofinansowanie grup przestępczych, które stosowały metody choćby sposób na wnuczkę, sposób na policjanta, sposób na księdza może i sposób na kuriera się słyszało w radiu, przestrzegali. Przypisywali majętności. Przypisywali majętności komuś, którymś, czy przesyłali, przelewali, bo któryś mamili, że są wnuczkami, wnusiami, czy różne sprawy. A gdy macie u siebie policjantów czy policjantki, macie prawo wylegitymować ich, dzwoniąc na komendę, pytając, czy taki policjant, policjantka przed wpuszczeniem do domu o takim numerze, imieniu, nazwisku jest u was faktycznie funkcjonariuszem policji. Życzę wam, zabezpieczcie się jak najlepiej. I miejcie po prostu już te Królestwo Harmonijności za życia, bo wstawiennictwo za tymi, którzy stanowią demonistykę, przelewność, wszelakie zagrania, realiów ołukiwania, utrapiania chrześcijan, którzy są anty Janowi Pawłowi II, to tacy, którzy są naprawdę antysobie. Jeżeli uznajecie, że ktoś jest antysobie, że rzekomo może dacie komuś szansę na to i się utrapiacie, albo że rzekomo może gdy takiemu dacie szansę, to dostąpicie uznania swoich przodków po śmierci.